Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla was film o Darkseidzie. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Darkseid, niegdyś znany jako Uxas, jest starożytnym i niesamowicie potężnym kosmicznym bytem oraz czymś w rodzaju nowego boga i lorda wojny. Rządzi on pozawymiarową ognistą planetą Apokolips i chce rządzić całym wieloświatem, a w tym Ziemią, wykorzystując przy tym ogromną moc Anti-Life. Jest siostrzeńcem swojego byłego generała Steppenwolfa i największym wrogiem Ligi Sprawiedliwości, czyli najlepszych bohaterów Ziemi. Tysiące lat temu, zanim Darkseid objął tron Apokolips, szukał Anti-Life Equation, a po jej zlokalizowaniu na planecie Ziemia wtedy ruszył na podbój. Podróżował z ogromną armią, planując zabrać moc i wykorzystać pozornie słaby świat jako test dla swojej nowej mocy, a kiedy przybył na Ziemię, osobiście poprowadził armię i z łatwością wybił niezliczonych ludzi Atlantów i Amazonek. Zabił nawet Zieloną Latarnię, ale kiedy to zrobił, wtedy starzy bogowie w końcu ruszyli na spotkanie z Darkseidem. W końcu walczył z Artemis, Posejdonem, Zeusem i Aresem, który zniszczył broń Darkseida i rozciął mu ramię, przez co Darkseid padł na kolana. Darkseid niezdolny do walki uciekł z powrotem na statek, po czym wrócił tam, skąd przyszedł, ale przysiągł, że kiedyś wróci. Zanim wyzdrowiał po niemal śmiertelnych obrażeniach, społeczeństwo Apokolips uznało, że Darkseid nie jest godny władzy, jeśli przegrał na prymitywnej planecie, przez co jego władza nie istniała. Utrata wpływu Darkseida spowodowała okrutną wojnę, a zanim ponownie objął władzę, minęły tysiące lat, a ci, którzy byli razem z nim, kiedy najechał Ziemię, zostali zabici. W rezultacie dokładna lokalizacja Motherboxów została utracona, więc Darkseid po ponownym objęciu władzy rozpoczął poszukiwania. Same poszukiwania trwały tysiące lat przy niezliczonych podbojach innych planet, dzięki czemu Darkseid stał się jeszcze silniejszy, a resztę tego, co się działo, znamy z filmów, więc przejdziemy do innych informacji. Odkąd wychował się na Apokolips, Darkseid był znany ze swojej ogromnej megalomanii, widząc w sobie prawdziwego władcę multiverse. Jest on zatem najpotężniejszą wrogą istotą słynącą z terroru i zniszczenia, przy czym pokazywał swoją władzę wszystkim wokoło, a uważając się za tego, który zamienił tysiące planet w pył, szukając jedynej planety, która niegdyś go pokonała, Darkseid jest niezwykle groźny, bo wierzy w swoje umiejętności. Co więcej, Darkseid od czasu swojej pierwszej porażki zaczął nosić zbroję, a nawet osobiście przestał prowadzić inwazję oraz ma on też obsesję, co blokuje u niego współczucie, a sam jest również dosyć przebiegły i ma zdolności do manipulacji. Jednak nawet on wydaje się być wyrozumiały dla swojej rodziny, którą kocha, na przykład wybaczył Steppenwolfowi jego porażkę. Jako władca Apokolips Darkseid jest uważany za najpotężniejszego ze wszystkich nowych bogów i znacznie przewyższa Steppenwolfa, który nie odważyłby się rzucić mu wyzwania. Wiele osób mówi, że posiada on moc podobną do Doomsdaya, co mówi, że jest on dużo silniejszy od Supermana, a kiedy przegrał na Ziemi, był bardzo młody, ale teraz jest dorosły, więc jest również dużo silniejszy oraz jest niesamowicie wytrzymały, przy czym był szybszy nawet od reakcji typowego człowieka. Darkseid może wystrzelić z oczu skoncentrowane szkarłatne wiązki energii podobne do tych Supermana, ale Darkseid może je dowolnie kontrolować oraz ma on tysiące lat doświadczenia w walce, więc jest znakomitym wojownikiem, a w innym biegu wydarzeń z łatwością zabił Aquamana i Wonder Woman. Jego imię jest powszechnie znane w galaktyce, przez co wielu się go boi, a Atlanci i Amazonki są nadal przerażeni dniem jego powrotu i samą jego inwazją.
A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i z jaką postacią chcielibyście zobaczyć starcie Darkseida. A więc to już jest koniec tego odcinka, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się i cześć.